Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl.
Równoległobok to taki czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. To jest podobna sytuacja jak u mnie na rysunku. Mamy właśnie czworokąt i mamy dwie pary boków równoległych. Ten bok jest równoległy do tego boku, ten bok jest równoległy do tego boku. Ponadto odpowiednio te przeciwległe boki są tej samej długości, czyli niech tutaj będzie A, tutaj też będzie A, tutaj będzie jakieś B, tutaj będzie też jakieś B. Ponadto w każdym równoległoboku są dwie pary boków równoległych, to już powiedzieliśmy. Przeciwległe kąty są takie same, czyli jeśli tu jest alfa na przykład, to tutaj też musi być alfa, siłą rzeczy. Jeśli tu jest beta, to tutaj też musi być beta. Suma kątów przy jednym boku wynosi 180 stopni. Zobaczmy, że na przykład tutaj przy tym boku, przy boku B, alfa plus beta musi dać 180 stopni. Skąd to się bierze? Jakbyśmy przedłużyli bok, to tutaj powstaje taki kąt. I ten kąt, zauważmy, to jest kąt odpowiadający kątowi alfa. Czyli tutaj będzie beta plus alfa sumuje się do 180 stopni, bo tworzą razem tutaj kąt półpełny. I ponadto jeszcze przekątne przecinaje się w połowie, czyli punkt przecięcia przekątnych dzieli przekątne na połowę, czyli ta przekątna tutaj jest połowa i ta przekątna też jest podzielona na połowę, czyli tutaj będą jakieś tam cztery kreski. A, tu jeszcze znalazłem taki mały błąd. Suma kątów przy jednym z boków powinno być Z. Z się zjadło. Dobra, no to wiemy już, jakie są własności równoległoboku. Powiedzmy sobie jeszcze, jak policzyć pole równoległoboku. Pole równoległoboku można policzyć najprostszym wzorem. Będzie tak. Podstawa razy wysokość, czyli A razy H, to jest jeden wzór na pole równoległoboku i nie ma znaczenia, którą wysokość bierzemy, tylko musimy odpowiednio wziąć wysokość i podstawę, czyli jeśli za wysokość weźmiemy ten odcinek, to podstawą jest A. Jeśli za wysokość byśmy wzięli ten odcinek, to będzie H powiedzmy 1, to wtedy podstawą będzie B. Czyli A razy H równa się B razy H1. Ponadto jest taki wzór, jeśli mamy dany kąt, dowolny kąt w równoległoboku, to my możemy sobie pole policzyć z takiego wzorku, że to będzie A razy B razy sinus kąta, który jest dany między tymi ramionami, czyli między A i B. Czyli w tym wypadku, jakbyśmy mieli powiedzmy za alfa dane 60 stopni, tutaj byłoby powiedzmy 1, tutaj byłoby 2, to pole naszego równoległoboku by wynosiło 2 razy 1 razy sinus 60 stopni. No i pytanie, ile to jest sinus 60 stopni. Sinus 60 stopni możemy odczytać z tablicy, ale to jest pierwiastek z 3 przez 2, czyli byśmy mieli 2 razy 1 razy pierwiastek z 3 przez 2, dwójki się skracają i mamy pole równoległoboku pierwiastek z 3. Jest jeszcze jeden wzór na pole równoległoboku i do tego wzoru byśmy potrzebowali przekątnych. Nazwijmy sobie przekątne odpowiednio E i F i kąt ostry między tymi przekątnymi nazwijmy go jakimś kątem alfa. Wówczas pole równoległoboku, tutaj taki równoległobok narysuję, to będzie 1 druga E razy F razy sinus kąta między nimi, to będzie sinus alfa. No i z grubsza to tyle o równoległoboku. Może jeszcze powiedzmy, jak policzyć obwód równoległoboku. Obwód równoległoboku to jest po prostu suma jego wszystkich boków, czyli 2a plus 2b. To jest obwód. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne lekcje. Zapraszam również do odwiedzenia mojego kanału. Do zobaczenia.